Podnieś tą hantelkę i wygraj 100 zł. Lecz jest jedno ale. Przykleiłem ją najmocniejszym klejem na świecie do deski i trzeba ją oderwać. I pierwsza osoba, którą ją wyrwie, wygrywa stówkę. Więc zaczynamy.
Nie ma opcji.
Nie idzie.
Za dobry klej.
Nie idzie. Terminator, uwaga.
No, chyba nie, chyba nie.
Nie ma szans.
Deska się gdzie? I z każdym kolejnym uczestnikiem bałem się, że ta hantelka po prostu puści, ale oglądajcie do końca, bo warto. Czyli mówisz, że nieosiągalny.
Nie, myślę, że dla mnie nie.
A kto to musiałby przyjść, powiedz?
Pudzian.
Pudzian?
Pudzian myślę, żeby wziął.
No.
Nierealne to oderwać.
I na koniec przyszedł największy uczestnik. Bo największy uczestnik. Także ja tutaj się boję o ten hantelek.
Chyba tak.
A żeby dowiedzieć się, czy udało się oderwać hantelkę, obejrzyj mój cały film na YouTube.